Fragment jest z książki Fizyka kwantowa na co dzień. Zainteresowanych zapraszam do lektury. I dzisiaj chciałabym się odnieść do tego fragmentu, żebyś potrafił, potrafiła się obserwować, słuchać w siebie i zarządzać swoim ciałem, emocjami i umysłem nie tylko w sytuacjach kryzysowych, ale żebyś już potrafił, potrafiła robić to, kiedy towarzyszy Ci cisza, miłość, dobry nastrój. Bo kiedy przyjdzie ta kryzysowa sytuacja, będziesz miał już wszystkie, będziesz już miała wszystkie narzędzia, żeby móc pokierować sobą. I właśnie dzisiaj, dzisiaj usiądź na spokojnie, wsłuchaj się w swoje ciało. Na początku skup uwagę na swoje serce.